Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do siedemdziesiątego szóstego odcinka mojej serii z gry The Last of Us Part dwa. W dzisiejszym odcinku e, dalej będziemy kontynuować retrospekcję związaną z Abby. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku e, oddaliśmy wraz z Lev e, tabletki, żeby le, leki po prostu, żeby te leki uleczyły Yarę i mam, mamy nadzieję, że się to wszystko udało. Konty-, kontynuujemy ret-, retrospekcję. Zakończyliśmy związa-, kontynuujemy retrospekcję związaną z Abby. Zakończyliśmy poprzedni odcinek, jak pamiętacie, na tym miejscu. Rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba, więc ja już nie przedłużam. Rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek i zobaczymy, co się tutaj wydarzy w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba, a więc ja już nie przedłużam i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zobaczcie, tutaj Abby sobie spokojnie idzie. Ciekawe, czy ktoś Abby, czy ktoś Abby za-, zaczepi w ogóle, czy mam, tu mamy skrzynkę, pewnie z jakimiś bandażami, szafkę e, z jakimiś może bandażami. Tędy powinniśmy chyba otworzyć sobie te drzwi, no i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Jesteśmy tutaj przy, przy tym stole, e, tutaj gdzie, gdzie była, tak jakby na, na tym bloku operacyjnym, co była Yara. A teraz będziemy w, w Seattle, dzień, dzień trzeci i zaraz zobaczymy, co, co dalej w tej retrospekcji związanej z Abby nas będzie, co dalej nas będzie czekało. Powiem wam, że Abby też du-, dużo już przeżyła w tej swojej retrospekcji, więc zobaczymy teraz, co nas będzie, będzie czekało. Na pewno się dziw-, dziwnie czuje Abby po tym, co, co zaszło pomiędzy, pomiędzy nim a Owenem w jednym, w jednym z odcinków, jak pamiętacie. I teraz zobaczymy, oczywiście Yara tutaj jest, czyli, czyli chyba już jest wszystko w porządku.
Owen? To tylko ja.
O tu, a tu mamy, tu Abby se porozmawia pewnie z Mel, tak jest.
Czemu jeszcze nie śpisz? Bandaże Yary.
Nie do wiary, że już wstała.
No i zobaczymy. Tutaj mówi o bandażach dla Yary.
Cóż, wiosny są twarde.
Jak widzicie, Mel jest w ciąży.
O co się kłócą?
Ciekawe, czy w ogóle jakoś to yy, wyjdzie, że Abby się całowała yy,
Lew nie chce opuścić Seattle. Owen zaprosił ich do Santa Barbara.
z Owenem. Jestem ciekawy, jak, jak ta historia dalej się potoczy.
To w stylu Owena. Myślałam, że wybijesz mu to z kolei.
Więc zaraz się przekonamy i zobaczymy, co nas tu będzie za chwilę czekać.
Właściwie to idę z nim, ale bez ciebie.
Tutaj ok.
Co?
Czyli, czyli aby nic, czyli aby nic
Może nabrałeś go z tymi dzieciakami, ale nie mnie.
yy, nigdzie nie może jak na razie iść.
Na co mi nabrałem?
No czeka właśnie,
Najlepszy łowca Isaaca jakimś cudem zmienił zdanie. I wcale nie chodzi o Owena, prawda?
czyli to wszystko jest, czyli to wszystko i teraz ta cała wina,
Nie zawsze robiłam to, co trzeba.
Jesteś zdzirą, Abby.
tak, tak wygląda na to, że, że Abby się dowiedziała, że raczej, że, że Mel się dowiedziała o tym yy,
Zawsze mówisz. Mam cię dość.
pocałunku Abby z Owenem. Jestem ciekawy, co teraz naprawdę
Chcesz pomóc tym dzieciakom?
nas będzie czekało. No, chcemy pomóc.
Zostaw je w spokoju, zanim je wyruchasz.
Oj, a mocne słowa. Mocne słowa. Widać, że Abby jest bardzo wściekła, bardzo zła, że to wszystko wy, wy, wyciekło, wy, wyszło na jaw. No i zaraz zobaczymy, co nas tu będzie czekać. A tutaj jest bodajże Yara, tak?
Fajna koszulka.
No, no fajna.
Nic ci...
Tak, a teraz zobaczcie, jak, jak Yara wygląda.
Nic ci nie jest?
No szkoda, że, że ręki już y, Yara niestety nie będzie miała, tylko ma oczywiście jedną.
Jak twoja ręka? No. Lepiej niż rano.
Dobra, i zaraz zobaczymy,
Przekonałaś Lewa? Przekonam.
co nas będzie czekało jeszcze w tym dzisiejszym odcinku.
Pomożesz mi go szukać.
Swoją drogą chciałbym naprawdę już wrócić do samej Eli i zobaczyć, co tam się dzieje w tym, w tym teatrze, bo jak pamiętacie, zakończyliśmy tak jakby z nią, nią, nią grę na razie, czyli Eli, Eli grę na, na razie zakończyliśmy na tym, w tym teatrze, jak Abby właśnie, raczej jak Eli chce się rozprawić ostatecznie z Abby.
Jest. Uciekł tamtędy.
Teraz lecimy,
Lew, wracaj tu, proszę!
lecimy poszukać lewa.
Dlaczego Lew nie chce iść do Santa Barbara?
Martwi się o naszą mamę.
No właśnie, no nie wiem.
O to, jaki los ją przez nas spotka.
Czyli lecimy tutaj dalej.
Słusznie się martwi?
Powinien się skupić na własnym bezpieczeństwie.
Dobra, i zaraz się przekonamy, co nas tu będzie czekać w tym, w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy
Coś jej się stanie?
Czasami rodzice ponoszą konsekwencje grzechów swoich dzieci.
odcinek oczywiście Wam się spodoba, więc teraz tędy sobie wskoczmy i zobaczmy, a możemy szybciej droga
Ale mama jest taka wierząca, a raczej nic jej nie grozi.
Można coś zrobić, żeby jej pomóc.
Abby przejść.
Lew nie przekona jej do odejścia.
Okej.
To niemożliwe.
No i teraz zobaczymy,
Bardziej się boję, co by mu zrobiła.
Lew? Lew, przepraszam!
zobaczymy, co nas będzie tutaj dalej czekało.
Lew, no chodź!
Widać, e,
Lew!
Wiesz, ciekawe, czy to widział.
Abby szuka
Uwielbia rekiny.
lwa również.
Uwielbia rekiny, ale nie znosi oceanu. Mhm.
Ciekawe, co teraz dokładnie nas
Otworzył się przed tobą.
Połączył nas wspólny strach przed śmiercią.
będzie czekało.
Mówił, że byłaś dzielna.
Ściemnia.
Nie wiem, jak mam ci dziękować.
No bo była ciemna, e, czyli dzielna, nie, nie ciemna, tylko dzielna.
Słyszałaś to?
Dobra.
Jesteś tam?
Teraz przed, teraz otwórzmy sobie te drzwi bynajmniej i zobaczmy. Da radę? Abby dasz radę tu przejść, dasz radę spokojnie tu przejść. Dobrze, że, że nas tutaj nikt nie, że nas tutaj nikt nie atakuje. Teraz przedostajemy się w tą stronę, ale zobaczcie, jakie naprawdę fajne są widoki. No i co teraz?
Hej, spokojnie. Spokojnie, ona chce się bawić. Hej, mała.
Oczywiście.
Co tam masz? Nic ci nie zrobi. Okej, patrz.
No i będziemy, będziemy rzucać.
Aport, mała.
Ok. Jeszcze.
Chyba chcę, żebyś znowu jej rzuciła.
Dobra, jeszcze raz.
No i jeszcze ją, jeszcze w nią, jeszcze rzucimy. Hop.
Tak, ale szybko.
No i jeszcze, czy już... A teraz od ciebie chcę, dobra?
Spróbujesz?
To chyba kiepski pomysł.
Niech spróbuje. Yara. To żaden kiepski pomysł, to jest bardzo fajny e, piesek. Spróbuj.
Ale nie ugryzie mnie, co?
No, nie, nie.
Nie, daję słowo.
Ehm, ten psiak się nie ugryzie, droga Jaro. No i zobaczmy, co nas będzie tutaj jeszcze czekać w tym dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz.
Mogę jeszcze raz?
Byłaby zachwycona.
Oczywiście.
A my oczywiście będziemy zaraz ruszać dalej. No i co? Okej, ale ja, my musimy jednak już lecieć, lecieć dalej. No dobra, lecimy.
Musimy szukać dalej.
No właśnie. Czyli szukamy dalej. I teraz tędy jakoś się przedostaniemy, mam nadzieję. Otworzymy sobie te drzwi, oby nas tutaj nikt nie, nie zaatakował. Coś mi się wydaje, że jednak no musimy jeszcze te, tego le, lewa znaleźć.
Lew!
Dlaczego to robi?
No mam nadzieję, że uda nam się go prędzej czy później szybciutko znaleźć.
Myślisz, że mógłby przekonać waszą mamę?
Gdyby go teraz zobaczyła, udusiłaby go własnoręcznie.
Okej. No. Przypomnę, że to jest odcinek sześćdziesiąty, siedemdziesiąty szósty naszej serii.
Ile ci powiedział?
Prawie nic.
I więc lecimy dalej.
Słyszałam, że wasi ludzie nazywają go Lili.
No. Ale najważniejsze powiem wam, że, że Yara jakoś z tego wyszła.
Przez długi czas
No i zobaczymy, no ale tak mi się wydawało, że, że Mel się tego wszystkiego dowie, że, że do takiego czegoś doszło pomiędzy Owenem a Abby.
nie rozumiałam, dlaczego kwestionuje nasze zasady, tradycje. Kiedy powiedział mi, kim naprawdę się czuję,
Jestem dokładnie ciekawy, co będzie na nas jeszcze czekać w tej historii ogólnie pomiędzy e,
kazałam mu zachować to dla siebie. Miałam nadzieję, że mu przejdzie. Przez chwilę tak wyglądało.
Abby a Owenem.
A potem zgolił głowę. Jak mężczyzna. Samobójstwo.
No i zaraz się przekonamy, co będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym
Więc uciekliście.
Najpierw się wydarłam.
odcinku jeszcze. Tak jak widzicie, Owen, e, tutaj jak widzicie, e, Le, Yara opowiada o tym wszystkim, co się do tej pory wydarzyło.
Zbiłam go. Byłam taka głupia.
Hej, mam pomysł.
No,
Znajdźmy mu coś fajnego.
no, oby nam się to wszystko udało.
Chodź.
No więc idziemy znaleźć coś fajnego dla, dla Lewa. Dla Lew.
Dlaczego zrobił to teraz?
No właśnie.
Znaczy zgolił głowę.
Tydzień temu wyznaczyli mu rolę w społeczności. Chciał być żołnierzem jak ja, ale wybrano go na żonę członka starszyzny.
Okej. Dobra.
To część tradycji.
Teraz gdzie my dokładnie mamy
Biedak.
lecieć, chociaż obawiam się, że coś tutaj nas może zaraz zaatakować. Dobra, pogadajmy, bo ona chce z nami, jak widzicie, rozmawiać. Jakieś kartki czy, czy coś. Więc
Gdzie jest Santa Barbara?
To w Kalifornii.
oczywiście
Gdzie jest Kalifornia?
to w Stanach Zjednoczonych.
To tak, um, to jest Seattle, a to Santa Barbara.
A nasza wyspa?
No.
Jest trochę za mała, ale byłaby gdzieś tu.
Jak daleko.
No i za chwilę się przekonamy, co tutaj jeszcze by nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku.
No.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy, że ten kolejny odcinek retrospekcji związanej z ABBY, chociaż taki dość luźny, bo tutaj naprawdę nic się takiego aż nie dzieje. Dobra, więc lećmy dalej i zobaczmy, co my dokładnie byśmy mogli znaleźć dla Lewa. Mam nadzieję, że w ogóle coś, coś się uda wartego uwagi znaleźć. No i co, co tu? Mamy wejść czy nie? Zobaczymy. Może tam są jakieś drzwi. Czekajcie, czy damy radę te drzwi otworzyć? One chyba, one chyba są zamknięte. Te drzwi, ale my przejdźmy się naokoło i zbadajmy tą okolicę. Może coś takiego ciekawego znajdziemy. Oby tak naprawdę się udało znaleźć coś ciekawego. Nie, no to my musimy jednak iść tu. Po prostu jednak. Chyba że coś tutaj będzie wartego do wzięcia, ale chyba raczej nic tutaj takiego wartego uwagi nie ma. Dobra, więc lećmy może po tej stronie. Zbadajmy tą całą okolicę. Tutaj też, jak widzicie, nic, jak widzicie, nic takiego wartego uwagi nie ma. Dobra, może tędy by trzeba było jakoś zejść.
Hop, może tutaj chodzimy. Zobaczymy, znajdziemy być może jakąś fajną rzecz dla Lewa. Ale nie wiem, czy w ogóle nam się uda to zrobić.
Na pewno coś tu jeszcze zostało.
No miejmy taką nadzieję, że coś tutaj na pewno zostało. Coś takiego, że będziemy mogli wziąć dla, dla niego właśnie, dla Lewa. Co jest tu? Czekajcie. Może tutaj coś ciekawego będzie. Czekajcie, może do góry dam radę wejść. Nie, tutaj nie damy radę. Może tutaj coś. Tędy może coś się... Coś jest w szufladzie. Więc zaraz się przekonamy. Być może będziemy mogli będziemy mogli wejść. Dobra, tutaj coś jednak w szufladzie może będzie do, do wzięcia. Jednak, jednak nie. Jestem ciekawy, co tutaj jeszcze będzie na nas czekać. No nie udało się niestety. Mhm. Może tutaj jakiś klucz jest. A nie, bo tu jest rybka.
Hmm.
Dobra, to to, to. Weźmiemy, ja myślę, że to klucz.
Może to?
Okej.
Jest świetny.
No. Więc mamy
Mel się myli. Wiesz.
rzecz. No.
Jesteś dobra.
Miejmy nadzieję, że Mel się myli.
Nie znasz.
No ale nie ma, ale nie ma co.
Trochę znam.
Ale nie ma co o tym myśleć.
Abby, możesz przestać kraść moje rzeczy, proszę?
Wybacz, nie wiedziałam, że to wszystko jest twoje.
Dobra. Teraz zobaczymy, co nas będzie czekać jeszcze w tym dzisiejszym odcinku.
Ta, wiesz, moje akwarium, moje rzeczy. Żartuję.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście
Wiesz, co chcesz. Ty nie.
Widziałeś Lewa?
spodoba.
E, tak, szedł korytarzem.
Okej.
Czy możemy pogadać?
To lećmy za nim.
Dogonię cię.
Nie ma co, nie ma o czym gadać.
Przecież...
Myślała, że mówię serio.
No właśnie.
Dzieci są trudne.
No i
<laughs> Za to ciebie lubią.
co nas teraz będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku?
To, e,
Ale powiem wam, że trochę smutno, że ten hejt się e, nawarstwił na,
teraz do Santa Barbara, tak?
Nie mogę.
Czemu?
na Abby.
Przecież wiesz.
No właśnie.
Coś wymyślimy.
Ty, nie, ty już nie kręć.
Już za późno.
Nie, nieprawda.
Ty masz jedną me, ty masz jedną Mel.
Słuchaj. Wiem, jakie to pogmatwane. Wiem.
To bardzo pogmatwane jest.
Ale mamy prawo do szczęścia.
No ale Mel, ale Mel też ma prawo do, do szczęścia z tobą.
Możemy być szczęśliwi.
No i zaraz się przekonamy, co nas
Słyszałeś?
teraz będzie czekało. Dobra, lećmy. Czyli ko-, ko-, kolejny fragment
Wracaj tu! Lew!
Co on robi?
walki.
Płynie po nią.
Po kogo?
O matkę.
Ona go zabije, Abby.
Oby naprawdę nam się wszystko
Łódź gotowa.
Jeszcze nie.
Ile to potrwa?
udało.
Eee,
Dobra.
kilka godzin.
Czyli będziemy musieli
Odetniemy go. Weźmiemy łódź z przystani i...
chy-, chyba...
Hej, właśnie przeszła operację!
Nie szkodzi.
Okej.
Jak inaczej go znajdę?
Pójdę z tobą.
Owen?
No dobra.
Płyną na tę wyspę.
Właśnie.
No i co teraz?
Nie puszczę jej tam samej.
Właśnie, że tak.
Mogę pomóc.
Tak. Naprawiając tę cholerną łódź.
Okej, my, my idziemy. Abby idzie z,
Priorytety, o. Yara, idziemy.
z Yarą. No i zobaczymy, zobaczymy, co naprawdę na nas, nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, zaraz się przekonamy. Ale bodajże dopłyniemy w następnym odcinku.
To przystań.
Powiem wam, że nie mam zbytnio czasu, a nie chciałbym, żeby ten odcinek był, był
Jak się czujesz? Dobrze. Okej.
yy, długi. Dobra, więc zaraz się przekonamy. Na tym miejscu sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek.
Czy wilki z tego korzystają?
No i lecimy. W następnym odcinku powiem wam, że
Blokujemy tam część łodzi.
Okej.
na tym miejscu sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek. E, powiem wam tak, że w następnym odcinku podpłyniemy na tą wyspę, po, pomóc poszukać e, mamy e, Lewa. A więc w następnym odcinku tym się zajmiemy. E, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, choć taki w miarę krótki, wam się podobał. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!